Butlą w dach, meinen Kurwikleszczen. <coughs> Choć jestem trochę krank. <coughs> Bo ja coś złapałem w 39. <coughs> Przepraszam, to było po niemiecku. Jak ja do ciebie powiem po niemiecku, to ty będziesz musiał wyrabiać drugą legitymację. Co? Ona jest chora? Kolega mi mówił, że ona nawet dżumę przeżyła. Mädchen tutaj. Schreib nie Daten na tablicen. Jest September 1. To jest lekcja Deutschland i mówimy po Deutschland. September! September brrr, to jest po England. A ty jak chcesz, to byś miała dwa razy September w tej klasie. Dzisiaj mnie tak Hals Schmerzen. Ktoś wie, jak jest po Deutschland szkoła?
Żule.
Tak, żule to są twoi koledzy. <coughs> Schule! Ja się urodziłem w Niemczech, znaczy w Deutschland i my wcale tak nie mówimy. I gdzie ty tam mieszkałeś w tym Deutschland? W Hamburgu. Hamburger to ty chyba w McDonaldzie widziałeś. Ja mieszkałam w Deutschland. Ja się urodziłam w Schogetten, jedząc Haribo, jadąc Volkswagenem. A potem leżałam na sali z Angelą Merkel, więc cichuteńko tam idziesz teraz do pani Frau Dyrektor. Jak podobają ci się moje materiały, to serio, wbij tutaj.